W tym programie przedstawimy efektywność niskoemisyjnego transportu i jego wpływ na ochronę środowiska województwa opolskiego. Pokażemy także, jak pokonywano bariery wprowadzania w regionie niskoemisyjnego transportu. Zapraszamy.
Zarząd Województwa Opolskiego dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przyjął dokument pod nazwą Plan Transportowy Województwa Opolskiego dwa tysiące trzydzieści. Głównym celem było wykorzystanie potencjałów województwa opolskiego służących zwiększeniu dostępności transportowej i poprawie jakości życia mieszkańców w warunkach zrównoważonego rozwoju.
Szanowni Państwo, w dwa tysiące trzynastym roku, jak zostałem marszałkiem, po raz pierwszy spotkałem się ze sformułowaniem strategie niskoemisyjne. Oczywiście wydawało mi się i moim koleżankom i kolegom samorządowcom, że to jest tak trudny temat, że my sobie z nim nie poradzimy. Okazało się, że Opolszczyzna jak zawsze dobrze sobie z tym radzi i tylko chciałbym zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze mówimy o transporcie niskoemisyjnym, ale również mówimy o budownictwie niskoemisyjnym. Więc poszliśmy w kierunku bardzo głębokiej termomodernizacji, nie tylko wymiana okien, ocieplenie budynków, ale również źródeł ciepła. A to, o czym mówimy szczegółowo, jeżeli mówimy o transporcie niskoemisyjnym, to była cała, cała koncepcja. My dzisiaj spotykamy na przykład na drodze z Opola do Kluczborka czy z Kluczborka do Opola miejsca, gdzie stoi bardzo dużo, dużo samochodów osobowych. Parkingi przy przystankach. Właśnie chodziło o to, żeby ludzie dojeżdżający z różnych wiosek do głównej drogi zostawiali tam swoje samochody i przesiadali się na autobus transportu publicznego. To samo się działo, dzieje przede wszystkim w miastach typu Kluczbork jako P K S, Kędzierzyn-Koźle, miasto Opole, gdzie wchodziliśmy już jak gdyby w zakup autobusów, również o określonych parametrach.
Kompleksowo od lat realizujemy programy, które, których celem jest to, aby mieszkańcy nie korzystali tylko z aut, ale z transportu niskoemisyjnego, szeroko rozumianego, w autobusy elektryczne, czy też autobusy spełniające najwyższe normy, rowery, nawet piesza wędrówka jest wędrówką bardziej ekologiczną niż jazda samochodem, szczególnie starym dieslem. Mamy coraz więcej ścieżek rowerowych w Opolu, ale też nowoczesne autobusy, które jeżdżą.
Biorąc pod uwagę, że potrzeby i oczekiwania społeczne są coraz wyższe, natomiast nie nadążają za nimi możliwości finansowe oraz taborowe, niezbędne stały się zmiany organizacyjne transportu publicznego, zwłaszcza zmiany w zarządzaniu nim ukierunkowane na podniesienie jakości tego transportu oraz na zwiększenie jego efektywności poprzez prawidłowe kierunkowanie wydatków.
My też jesteśmy w zupełnie nowej rzeczywistości. Po pierwsze w rzeczywistości dotyczących finansów, bo najbliższa perspektywa Unii Europejskiej zakłada bardzo duże środki, sto dwadzieścia milionów euro. W skali województwa razy cztery i pół złotego to, to jest prawie pięćset milionów złotych. To są duże nakłady na to, aby gminy stawiały na transport, nie chcę powiedzieć zeroemisyjny, bo nie ma transportu zeroemisyjnego, bo nawet jeżeli mamy pojazd elektryczny, to przecież ta energia elektryczna, którą on jest ładowany, musi być gdzieś wyprodukowana, więc mówmy tu o transporcie nisko, czy też bardzo nisko mm, emisyjnym. Te środki są przeznaczone po to, abyśmy na co dzień tej emisji C O dwa mieli jak najmniej. Musimy to rozpatrywać nieco szerzej, zapraszając ludzi do transportu chociażby rowerowego. No po to budujemy ścieżki rowerowe i po to budujemy całą infrastrukturę, infrastrukturę, po to budujemy centra przesiadkowe, aby ludzie przesiedli się z transportu prywatnego na transport publiczny, który per saldo zdecydowanie będzie emitował mniej emisji, aniżeli poszczególne prywatne pojazdy samochodowe.
Problemy nie omijają także Opola, miasta na prawach powiatu, największego miasta i zarazem stolicy województwa opolskiego. W województwie i w Opolu obserwowany jest trend wzrostu liczby pasażerów komunikacji publicznej. Jest on wynikiem poprawnie prowadzonej polityki transportowej władz samorządowych oraz stałego monitorowania potrzeb transportowych mieszkańców.
Opole jest gminą, której trzy sąsiednie gminy Dąbrowa, Komprachcice, Pruszków porozumieniami międzygminnymi powierzyły zadania z zakresu przewozu osób w lokalnym transporcie zbiorowym, uwzględniającym potrzeby przewozowe mieszkańców tych samorządów. Opole zapewnia warunki organizacyjne i techniczne realizacji zadania, które wykonuje poprzez swój podmiot wewnętrzny, Miejski Zakład Komunikacyjny Spółka z o o w Opolu.
Spełniamy też warunki, jakie stawia nam Unia Europejska. Chodzi tutaj o e, wszelkie rozwiązania właśnie wynikające z zeroemisyjności i z wdrażania tych rozwiązań do naszego taboru. Bycie zeroemisyjnym, ale też proekologicznym, e, tak to nazwijmy, to nie tylko elektryki, ale to też e, działania na różnych poziomach w Miejskim Zakładzie Komunikacyjnym. E, my się skupiamy tutaj na elektrykach.
Jesteśmy bardzo aktywni, bo wierzymy w to, że stawianie na niskoemisyjny transport poprawi powietrze, czyli poprawi jakość naszego życia, bo to zanieczyszczone powietrze, którym od czasu do czasu musimy oddychać, wpływa na naszą kondycję, wpływa na długość życia. Stąd warto zadbać o alternatywę.
Są gminy, które są dzisiaj, nie chcę powiedzieć przed szeregiem, ale zdecydowanie bardziej zaawansowane aniżeli inne. Taką gminą na pewno jest Kędzierzyn-Koźle, gdzie widać ten transport na ulicach nowoczesny i widać tutaj konsekwentną politykę władz gminy.
I co ważne, w województwie opolskim, w Opolu czy Kędzierzynie-Koźlu udało się pokonać bariery niskoemisyjnego transportu. Przede wszystkim udało się na obszarze aglomeracji opolskiej wpłynąć na rozwój zrównoważonej, intermodalnej mobilności miejskiej oraz ograniczenie emisji zanieczyszczeń uciążliwych dla środowiska i generowanych przez zmotoryzowanych użytkowników dróg, w tym redukcji C O dwa.
Przez fundusze zarówno własne, jak i fundusze europejskie chcemy zachęcać do no, aktywnego przemieszczania się, takiego w, w trochę w duchu sportowym, co też ma wpływ na, na zdrowie mieszkańców Opolszczyzny, bo to idzie, to idzie w parze. I my te środki w dalszym ciągu będziemy wydawać na budowę ścieżek, czy to pieszych, czy to rowerowych. Poza tym jest w tej chwili moda na to, a coraz więcej osób chce pojeździć rowerem, niekoniecznie tylko turystycznie. Jest wiele osób, które do, do pracy dojeżdżają rowerem, a, a w dużych aglomeracjach to widać. Nie będziemy zmieniać kursu, będziemy w dalszym ciągu szli w stronę inwestowania w infrastrukturę rowerową i pieszą. Robimy to również przy naszych drogach wojewódzkich, bo kiedyś to była nie do wyobrażenia, że przy drodze wojewódzkiej, czyli takiej mającej charakter międzypowiatowy, bo to są duże odcinki dróg, nie budowano ścieżek ani rowerowych, ani nie, nie budowano chodników. Dzisiaj to jest tendencja już praktycznie powszechna. Też jesteśmy zobligowani jako Urząd Marszałkowski do tego, aby część, część naszej floty samochodowej, którą zakupujemy, była już elektryczna. No jest to pewnego rodzaju trend i kierunek, ale też zachęta dla innych, że można w ten sposób, szczególnie przy tych przebiegach niskokilometrowych, czyli takich codziennych do stu kilometrów, do stu pięćdziesięciu kilometrów dziennie, pojazd elektryczny wydaje się być odpowiednim narzędziem do przemieszczania się podróży kilkusetkilometrowej, a, a w podróży miejskiej. No, ten pojazd elektryczny w przestrzeni miejskiej jest zdecydowanie bardziej funkcjonalny.
Strategia niskoemisyjna transportu i publicznego, i swojego prywatnego to jest takie przedsięwzięcie, które będzie cały czas ewaluowało. Ono się nigdy nie zatrzyma. To nie będzie nigdy tak, że czegoś nam zabraknie albo już coś spełnimy. Po prostu z jednej strony budowa odpowiedniej infrastruktury, parkingi, ścieżki, ciągi pieszo-rowerowe. Proszę zauważyć, to jest również związane z tym, że samochód, który jedzie drogą, na przykład nie musi uważać na rowerzystę, bo ten rowerzysta jest wyłączony z ruchu samochodowego. Podobnie jak i z, naszym, z naszą tradycją jeżdżenia na rowerze, czasami dojeżdżania do pracy od kwietnia do października. Proszę zobaczyć, ile możemy miesięcy właśnie korzystać ze środka niskoemisyjnego transportowego.
W kolejnym odcinku przedstawimy wpływ na zdrowie mieszkańców i środowisko inwestycji w ramach Funduszu Niskoemisyjnego Transportu oraz w wyniku wsparcia Wojewódzkiego i Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Zaprezentujemy ekonomiczne efekty wykorzystania przez gminy niskoemisyjnego transportu.